Witam Was serdecznie w pokoju Chrystusowym. Trzcina wydaje się rośliną bardzo niepozorną. Jednak dawniej pełniła ona też ważną rolę. Dotyczy to zwłaszcza trzciny papirusowej, a właściwie cibory papirusowej. Zarówno trzcina, jak i cibora pojawiają się w Biblii wielokrotnie. Już w Psalmie czterdziestym piątym czytamy, że trzcina pełni rolę rylca do pisania, a w czterdziestym rozdziale Księgi Ezechiela i jedenastym rozdziale Objawienia jest wykorzystywana jako pręt mierniczy. Z trzciny wyrabiano też maty oraz pokrycia dachów. Tradycyjnie pokrywano nią też namioty w czasie święta Sukot. Podobnie też cibora, z której wyrabiano liny, a nawet całe łodzie. To właśnie z trzciny papirusowej sporządzono koszyk dla małego Mojżesza, co też czytamy w drugiej Mojżeszowej, drugim rozdziale i trzecim wersecie. A gdy nie mogła ukrywać go dłużej, sporządziła dla niego koszyk z trzciny i powlekła go żywicą i smołą, a włożywszy weń dziecko, położyła go w sitowiu na brzegu Nilu. Cibora była też jednym z symboli Dolnego Egiptu. Ponadto w Biblii często trzcina symbolizowała słabość, kruchość oraz niestałość. Podobnie czytamy też w słowach posłańców asyryjskich skierowanych do króla judzkiego Hiskiasza, a zapisane je mamy w drugiej Księdze Królewskiej w rozdziale osiemnastym i wersecie dwudziestym pierwszym. Oto oparłeś teraz swoją ufność na tej nadłamanej lasce trzcinowej, na Egipcie, która wbija się w dłoń każdego, kto na niej się opiera. Takim jest faraon, król egipski, dla wszystkich, którzy na nim polegają. I słowa te miały pozbawić odwagi obrońców Jerozolimy, lecz zawierały w sobie dużo prawdy, gdyż to z powodu właśnie nadmiernej ufności we własnej siły, a ponadto z powodu porzucenia przymierza z Bogiem, najpierw Izrael, a potem też Juda cierpiał asyryjskie najazdy. I przed tym właśnie Bóg ich ostrzegał, między innymi co czytamy w pierwszej Królewskiej, rozdziale czternastym, wersecie piętnastym. I uderzy Pan Izraela, także się zachwieje jak trzcina nad wodą, i wykorzeni Izraela z tej urodzajnej ziemi, którą dał ich ojcom, i zapędzi ich aż poza Eufrat, za to, że sporządzili sobie Aszery, pobudzając Pana do gniewu. I w tym samym czasie Bóg wysłał też proroka Izajasza, który zapowiadał, że kiedy oni odpokutują za swoje grzechy, Bóg ześle dla nich też Mesjasza, aby przez niego udzielić im też zbawienia. Jak czytamy w księdze Izajasza w rozdziale czterdziestym drugim oraz w wersetach od pierwszego do czwartego. Oto sługa mój, którego popieram, mój wybrany, którego ukochała moja dusza. Natchnąłem go moim duchem, aby nadał narodom prawo. Nie będzie krzyczał ani wołał, ani nie wyda na zewnątrz swojego głosu. Trzciny nadłamanej nie dołamie, ani knota gasnącego nie dogasi. Ludom ogłosi prawo, nie upadnie na duchu, ani się nie złamie, dopóki nie utrwali prawa na ziemi, a jego nauki wyczekują wyspy.
Podobnie napisano też o Jezusie Chrystusie w Ewangelii według Mateusza dwanaście dwadzieścia. Doskonale ilustruje to charakter naszego Pana oraz Jego troskę o najsłabszych i najbardziej potrzebujących. W zamian za to, jak też czytamy w Ewangelii według Mateusza w dwudziestym siódmym rozdziale, w wersetach od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego, spotkał go bardzo smutny los. I uplecioną z ciernia koronę włożyli na głowę jego, a trzcinę dali w prawą rękę jego. I upadając przed nim na kolana, wyśmiewali się z niego i mówili: bądź pozdrowiony, królu żydowski. I plując na niego, wzięli trzcinę i bili go po głowie. Jednak nie powstrzymało to dzieła Jezusa Chrystusa, gdyż taki był Boży plan. Wcześniej nie powstrzymało to też posłannictwa Jana Chrzciciela, o którym sam nasz Pan wypowiedział takie piękne słowa zapisane w Ewangelii według Mateusza w jedenastym rozdziale i w wersetach od siódmego do dziesiątego. Co wyszliście oglądać na pustyni? Czy trzcinę chwiejącą się od wiatru? Ale co wyszliście oglądać? Czy człowieka w miękkie szaty odzianego? Oto ci, którzy miękkie szaty noszą, w domach królewskich mieszkają. Więc po co wyszliście? Ujrzeć proroka? Owszem, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. To jest ten, o którym napisano: oto ja posyłam posłańca mego przed tobą, który przygotuje drogę twoją przed tobą. I Jan miał przygotować drogę dla Jezusa Chrystusa. I nie tylko zapowiadał dzieło Chrystusa, ale także Jego cierpienia. I na koniec warto wspomnieć, że to właśnie dzięki papirusowi, albo raczej przy jego wydatnym udziale, zostały zachowane słowa naszego Pana. Też to właśnie papirus był tym głównym nośnikiem, na którym spisywano całą Biblię. Dopiero później tą rolę przejął pergamin oraz papier, którego nazwa też pochodzi od papirusu. Tak więc możemy być wdzięczni za tą niepozorną roślinę, dzięki której możemy czytać i radować się tym słowem. Do zobaczenia i z Bogiem.